W Puławach odbyło się długo wyczekiwane wydarzenie skierowane do osób kochających zwierzęta. W sali konferencyjnej Urzędu Miasta odbył się pierwszy Puławski Kongres Miłośników Zwierząt. Do udziału w przedsięwzięciu zaproszeni zostali członkowie puławskich fundacji, organizacji, stowarzyszeń, lekarze weterynarii, radni i wszyscy ci, którym leży na sercu los zwierząt. Głównym celem kongresu, jak podkreślają jego organizatorzy, jest zbudowanie wspólnoty i porozumienia pomiędzy miłośnikami czworonogów, by współpraca na ich rzecz była bardziej owocna.
Bardziej wolimy nazwać to, ten nasz kongres nie okrągłym stołem, tylko takim po prostu świętem ludzi, przyjaciół zwierząt, żeby mogli się zaprezentować, żeby mogli powiedzieć o swoich kłopotach, bo widzimy, że jednak te kłopoty są. Miasto ma swoje problemy, ludzie mają swoje problemy. Trzeba się zrozumieć, trzeba w jedną i w drugą stronę, trzeba tego szacunku. Ale my, ci, którzy tymi psami, zwierzętami, przepraszam, bo koty i psy, pani właśnie zwróciła uwagę, tak, ja bardziej częściej na te psy. Te panie, które zwracają uwagę na to, że nie mają na przykład karmy dla tych kotów dziko żyjących, no populacja jest ogromna i tylko tak jak powiedziała pani Bożenka Krygier, że, że, że tylko systemowe rozwiązania, które spowodują w przestrzeni lat, że tych zwierząt populacja się zmniejszy i ona musi się bardzo zmniejszyć, prawda, bo świadomość też musi się poprawić u ludzi. No, widzimy, że, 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 że duży problem, że kastrowanie, sterylizacja kotów właścicielskich, zobaczmy, jest problem, czyli ktoś wciśnie swojego kota, nie jest zaczipowany, więc Kowalski z Nowakowskim sobie wcisnął, niech miasto nam wysterylizuje. To bardzo brzydko. Nie możemy tak robić, staramy się to poprawiać, rozmawiamy o tym, być może coś uradzimy i będzie do przodu. Było rozbicie, teraz już nie jest. Nasz kongres ma na celu to, znamy przecież tych ludzi. Niektórych tylko i wyłącznie z internetu, niektórych tylko z działań, niektórych z telefonu, ale bardzo liczę na to, bardzo liczę na to po prostu, przecież wszystkim nam zależy na tym samym, także, że gramy do jednej bramki. Tutaj nieważne jest, czy strzeli Lato czy Dejna, także, że, że, że my wygramy. Wygramy my, więc wygrają zwierzęta.
A taka szybka ocena samorządu, no wiadomo, oni bardzo powściągliwie się na ten, na razie na ten temat wypowiadają, ale widać tutaj jakąś taką platformę porozumienia, taką płaszczyznę, gdzie będziecie mogli znaleźć wspólny język na temat właśnie zwierzaków?
Jak tutaj powiedzieć to tak grzecznie, parlamentarnie, no, staramy się nad tym pracować. Do tej pory nie było za wesoło. Z tą współpracą jest bardzo różnie. My nie rozumiemy urzędu, tak pokrótce powiem. Urząd stara się zrozumieć nas. Czy wychodzi to do końca? Nie bardzo, ale może uda się w końcu to zgrać w jakiś sposób, bo tak jak powiedziałem, no każdy by z nas chciał mieć dwa miliony i dać na, na, na bezdomne zwierzęta, ale my musimy się przede wszystkim skupić na ograniczaniu populacji, na sterylizacjach, na chipowaniu. Sam właśnie nie wiem nawet, czy, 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 czy koty się chipuje, czy, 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 czy żeby właśnie Nowakowski z Kowalskim nie, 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 nie przyprowadzali tych kotów, żeby darmowo je wysterylizować. Będziemy się o tym wszystkim dowiadywać. Miejmy nadzieję, że, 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 że będzie to z pozytywnym Rezultatem.
Jednym z wymienianych celów jest także wyjazd do Warszawy na Marsz Równości Zwierząt organizowany we wrześniu.
Dążymy do popierania ustawy prozwierzęcej. czternastego września będziemy starali się uczestniczyć, znaczy my jako stowarzyszenie zaproponujemy również Wam, wszystkim mieszkańcom Puław, organizacjom, mieszkańcom Puław. Mamy specjalną koszulkę, będziemy ją prezentować, pokażemy, zrobimy stronę internetową, żeby rozpowszechnić to, żebyśmy czternastego września pojawili się na Marszu Wyzwolenia Zwierząt. Tu chodzi o wyzwolenie wszystkich zwierząt, ale no, psy i koty też są zwierzętami. Musimy coś ruszyć, żeby ustawa po prostu, żeby społeczeństwo mocno nacisnęło włodarzy o to, żeby ta ustawa powstała.
Czwartkowe wydarzenie zostało objęte honorowym patronatem prezydenta Puław Pawła Maja.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?